Cześć, witajcie. Dzisiaj o pidżamie porno i o tej płycie, o której zresztą już wspominałem. Ja Wam powiem tak, taka moja refleksja, którą chciałem się z Wami podzielić. Jestem wieloletnim fanem tego zespołu. Znam ich całą dyskografię. Wychowywałem się na muzyce Pidżamy Porno i ta płyta po raz kolejny udowadnia, że zespół ma bardzo wiele do powiedzenia. Zarówno jeżeli chodzi o teksty Grabarza, które są świetne, zarówno jeżeli chodzi o muzykę całego zespołu. Ja nawet nie kuszę się o porównywanie tego albumu do pozostałych krążków Pidżamy, ponieważ uważam, że ta płyta jest kolejnym doskonałym elementem całości, jaką jest właśnie zespół Pidżama Porno. Posłuchajcie sami, napiszcie w komentarzach, jak Wam się podoba. Trzymajcie się. Cześć.